Witamy Państwa bardzo serdecznie. Dziś po raz kolejny mamy zaszczyt gościć w Szkole Podstawowej nr 6 w Myszkowie z okazji akcji Narodowe Czytanie. W tym roku w składzie Joanna Ożóg, Paulina Kucharczyk oraz Makary Zin odczytamy dla Państwa fragment powieści Elizy Orzeszkowej pod tytułem Nad Niemnem. Zapraszamy. W obszernym domu korczyńskim paliły się tylko dwa światła. Jedno w buduarze pani Emilii, drugie w gabinecie Benedykta. Wielki salon i większa jeszcze sala jadalna pogrążonymi były w ciemności, którą rozpraszać zaczynało niepewne jeszcze tu i ówdzie na okna i na posadzkę kładące się światło księżyca. W tym półzmroku rozlegały się ciężkie, nieustanne kroki. Ktoś przechadzał się po salonie, tam i na powrót, w głębokim zdać zamyśleniu. Zamyślenie to czuć było w miarowym, monotonnym stąpaniu przechadzającego się człowieka, a ile razy mijając jedno z okien wchodził on w słup księżycowego światła, ukazywała się w nim na chwilę i wnet znowu mieszała się z ciemnością postać jego wysoka, ciężka, z pochyloną głową, założonymi w tył rękoma, zwisającymi na pierś wąsami, tak samotna, jak gdyby pokój ten był pustynią, a on jedynym jej mieszkańcem. Jednak za zamkniętymi drzwiami nieustannym jego krokom wtórował nieustannie też dźwięczący, przyjemny i delikatny głosik niewieści. Tam, w buduarze oklejonym papierem w polne kwiatki, kobieta biała, cicha, cierpiąca, w białym negliżu wpół leżąc na pąsowym szezlongu przy świetle lampy, coś bardzo misternego wyrabiała szydełkiem z włóczki i jedwabiu. Druga zaś kobieta, również delikatna, ale mniej piękna i strojna, a więcej zwiędła, z plastrem okrywającym dolną szczękę, śnieżną i łabędzich kształtów szyję wyciągała nad książką, z której głośno czytała francuskie podróże po przylądku amerykańskim, zamieszkiwanym przez Eskimosów lud. Jedna czytała, druga słuchała o krainie lodów, fok, reniferów, chałup ze śniegu, zórz północnych, podbiegunowych nieskończonych nocy. Czasem przerywały sobie czytanie zamienianymi pytaniami i uwagami. Ręce z szydełkiem na kolana opuszczając, jedna z nich zapytywała: jak myślisz, Tereniu, czy wśród Eskimosów istnieje prawdziwa, gorąca, poetyczna miłość? Teresa nie odpowiedziała. Zamyśliła się głęboko. Z łabędzią szyją pod światło lampy wyciągniętą końcami palców dotykała bolącej i leczniczym plastrem oblepionej szczęki. Erotyczne tęsknoty i marzenia dreszczami przebiegały wątłe ciała dwu tych kobiet i twarze ich okrywały wyrazem cierpienia. Czytaj dalej, Tereniu. Czytała dalej, ale po kwadransie znowu czytanie przerwać musiała. Za oknem kędyś z dołu podniósł się wielki, poważny, chóralny śpiew. Pani Emilia od stóp do głowy zadrżała, przelękła się. Z rozszerzonymi nieco od przestrachu źrenicami zapytywała: co to? Co to znaczy? Co to być może? Teresa, Chociaż także drgnęła nerwowo, wkrótce domyśliła się prawdy i towarzyszkę uspokoiła. Były to pewno śpiewy tych ludzi, którzy zjechali się na wesele, na które poszła panna służąca Zofia. Nieznośni. Czytać nam przeszkadzają. O, co za hałas! Moja Tereniu, każ zamknąć okiennicę i zapuścić sztorę! Po 2 minutach okiennica była zamkniętą i gruba sztora zapuszczoną. Do zamkniętego szczelnie buduaru żaden już prawie odgłos z zewnątrz nie dochodził, a przy głośnym czytaniu Teresy od ściany do ściany i od podłogi do sufitu, wśród zmieszanych woni perfum i lekarstw, napełniły go obrazy niezmierzonych lodowców, nieskończonych nocy, jaskrawych zórz północnych, fok, reniferów i chałup ze śniegu. Ale po pustym salonie przechadzający się człowiek przy dolatujących z dołu pierwszych dźwiękach chóralnej pieśni stanął jak wryty. Stanął w zupełnie ciemnym punkcie salonu, tak że go wcale widać nie było i stał dość długo. Zapewne słuchał. Może nawet słuch natężał i pochwytywał słowa pieśni. Szumiała Dąbrowa, wojacy jechali. Znowu chodzić zaczął. O jak to dawno, dawno było, kiedy te dźwięki i te słowa o jego młode, świeże, gorące serce. Stanął znowu. Nie było, nie było, matko, szczęścia tobie. Z ciemnego punktu salonu wydobyło się i nad ścielącymi się po posadzce smugami księżyca popłynęło długie westchnienie. Nie było szczęścia, o tak, nie było szczęścia. Wszystko się zmieniło, a twa dziatwa w grobie. Wyszedł z ciemności i przez pas światła przechodząc półgłosem powtórzył. W grobie, gdybyż wszyscy w grobie. Nie mógł słuchać. Nie mógł dłużej słuchać tych dźwięków i słów, które wzbijając się spod stóp wysokiej góry zdawały się spływać z promiennego szczytu jego życia, z dawno opuszczonego szczytu jego świeżej, górnej, gorącej młodości. Ciężkim, nagle miarowym, choć przyspieszonym nieco krokiem przebył sień zupełnie ciemną, salę jadalną, do której zaglądał księżyc, i wszedł do gabinetu oświetlonego palącą się na biurku lampą. Pokój ten był nie tylko pracownią, ale zarazem sypialnią i rzecz dziwna, zarówno jak przeciwek Anselma przypominał klasztorną celę. Jak tam i tu czuć było życie twarde, samotne, z miękkich wybredności i wesołych uciech obdarte. Oprócz żelaznego łóżka ze szczupłą pościelą i pięknym niegdyś, lecz starym dywanem wielkiego biurka, kilku krzeseł i starej szafy po brzegi księgami gospodarskimi napełnionej, nic tu więcej nie było. Na ścianach tylko wisiało kilka rodzinnych fotografii i para strzelb pośród niedźwiedziej skóry skrzyżowanych. Przez wpół otwarte okno do pokoju tego naleciało mnóstwo białych nadniemeńskich motylków, wzbijało się pod sufit, krążyło dokoła lampy i z rozpiętymi krępowymi skrzydłami padało na okrywające biurko księgi i papiery. Benedykt usiadł przed biurkiem i wpatrzył się w te śnieżne skrzydlate stworzonka. Coś mu one przypominały, jakiś moment bardzo odległy.
Lecz niezmiernie ważny jakiś w życiu jego punkt zwrotny. Niegdyś, dawno temu, był wieczór bardzo do tego podobny, równie ciężki i ponury. Te motylki tak samo jak teraz kręciły się koło lampy i na rachunkowe książki padały. On coś wtedy postanawiał i postanowienia nie dokonał. Coś miał uczynić i nie uczynił. Co to było? Brat? Syn? A brat! Wyciągnął rękę i spod przycisku wyjął list, już dawno przeczytany, lecz który po raz drugi chciał przeczytać. I w ten czas było tak samo. Wyjmował spod przycisku list brata i czytał go. Zastanawiał się nad zawartymi w nim radami. Potem już zaledwie kilka razy przez lat kilkanaście zamienili się listami, to i tamten zawsze odzywał się pierwszy, on zaś odpowiadał czasem po paru latach, krótko, zimno, bo po cóż. Dziś znowu list od Dominika otrzymał i miał takie uczucie, jak gdyby każdy jego wyraz spadł mu na serce ciężkim kamieniem, a w serce piekącą łzą. Już zdawało mu się nieraz, że tylko tyle o bracie pamięta, ile o każdym najobojętniejszym i bardzo dawno spotykanym człowieku, że wcale on dla niego nie istnieje. Jednak dziś znowu się przekonał, że tak nie było. Swoja krew, swój ból, swoja hańba, nic nie pomoże. Całą godzinę po salonie chodził, z myślami i wspomnieniami bił się, oburzał się, żółcią pluł, a ten znowu ten list przeklęty spod przycisku wyjął i czytać zaczął, tak zupełnie, jakby rozkosz ostrą i podniecającą w męczeniu samego siebie znajdował.
Kochany bracie, zdaje się, że już ze 3 lata od ciebie wiadomości nie miałem. Na ostatnie moje pismo zacześciłeś mnie odpowiedzią. Ja jednak piszę, aby rozdzielić z tobą moją radość, z dwóch przyczyn wynikającą. Pierwsza przyczyna ta, że już chwała Bogu jestem od roku tajnym sowietnikiem, a jeżeli Bóg życia przedłużyć raczy, może mnie kiedy i z krzesłem w Senacie powinszujesz. Jakie by tam nie były twoje przesądy i uprzedzenia, zawsze to miło mieć brata senatora, a tymczasem i tajny sowietnik wstydu tobie nie wiedzieć, że w swoim rodzonym bracie masz dobre plecy. Ot tak, powiodło się mnie na służbie, za co do naszego ojca wieczna moją wdzięczność, bo gdybym w uniwersytecie nie był i nauki nie miał, nigdy bym do tego stopnia, na którym teraz stoję, nie doszedł.
Widziu, kochasz ty Niemen? Lubisz ty te motylki? Lubisz ten bor za Niemnem, w którego głębi w cieniu jodeł zapomniany, nieuczczony twój stryj usypia snem wiecznym? Dziecko już w ten czas to wszystko kochało. On pokusy i rady gdzie indziej go wabiąc odepchnąwszy, wziął znowu krzyż swój na barki, jeden z trzech tu pozostał. Co to? Spieszne kroki ozwały się w przyległym pokoju. Otworzyły się drzwi, te same co wówczas, do gabinetu wbiegł zgrabny Wysmukły młody człowiek. Znowu on! Tylko dorosły teraz i tak dojrzały, jakby każdy rok przez niego przeżyty, w widokach i wrażeniach życia na kształt ziarna w stokach ziemi rósł, nad miarę i nabrzmiewał. Przez pokój przyległy biegł, ale u drzwi gabinetu zatrzymał się i prędko oddychając chustką powrót po rozognionej i spotniałej twarzy. Przybywał widać z miejsca napełnionego upałem i ściskiem, a gdy twarz odnosił, zdawać się mogło, że było ono także miejsce męczarni. Niewysłowiona męka biła mu z oczu i zmarszczkami występowała na czole. Benedykt żywy ruch na fotelu uczynił, naprzód się podał.
Witold! Wejście syna było dla ojca niespodzianką. A co? Skąd przychodzisz? Czegóżeś taki rozgrzany i zmęczony? Młody człowiek, nie odpowiadając naprzód, postąpił i przed ojcowskim biurkiem stanął. Mój ojcze. Zawahał się, oczy spuścił i po kilku sekundach dopiero zwykłym sobie ruchem determinacji ręce w tył zakładając, z cicha dokończył. Przychodzę, mój ojcze, z ustami i sercem pełnymi skarg. Na kogo? Czyich? Zapytał Benedykt. Ludzkich, na ciebie, ojcze. Benedykt oczami błysnął. Na mnie? Cóż, czy kogo na drodze zrabowałem, albo czyje dziecko na śniadanie zjadłem? Na wszystko cię błagam, ojcze, zawołał Witold. Porzuć ten ton drwiący i rozjątrzony, z jakim przemawiasz, ilekroć pewnych stron życia dla mnie nad życie droższych dotykamy. Młody jestem, to prawda, lecz cóżem winien temu, że natura zamiast serca nie włożyła mi w piersi busoli z igłą zwróconą ku drodze życia, zysków i świetnej kariery. Wzrok Benedykta przemknął po leżącym na biurku liście Dominika, jakby go ku niemu ostatnie wyrazy syna pociągnęły. No dobrze, zaczął. Czy ja kiedy tego pragnąłem, czyż wymagam od ciebie, abyś bił pokłony złotym cielcom? Czego chcesz? Dla siebie, ojcze, nic nie chcę. Dla ludzi wiele. Androny! Krzyknął Benedykt i żywo podnosząc się z fotelu, z płomieniem w oczach, z brwią namarszczoną mówił, a raczej wołał dalej. Wiem, gdzie byłeś, domyślam się, co ci tam nagadali. Skarżą się, że dobro ich zagrabiłem, że ich ze skóry obdzieram, prawda? Tak, ojcze. Czekajże więc! Z tymi słowami ku szafie się rzucił, spory zwój papierów z niej wyjął i do biurka wracając mówił.
Teraz wszystko, co uzbierał z książek i od ludzi, wszystko, co włożyła w niego natura, a rozjaśniła i potwierdziła nauka, wylewać mu się zaczęło z ust wymownych i drżących. W szerokich zarysach kreślił demokratyczne idee i teorie, od których urzeczywistnienia, zdawało się mu, zależy skrzepnienie i odrodzenie narodu. Jego narodu nade wszystko, podporę dla najwyższych myśli i podbojów, na które w ciężkiej wiekowej pracy zdobyła się ludzkość, a którymi u szczytów miotały podmuchy chciwości i okrucieństwa. Ratunek dla krwawych cierpień, które lasem rąk do nieba o pomstę wyciągniętych wyrastały z gruntu oranego przez złość i przemoc. Widział on w ludzkim zarównaniu Się i z bratanią, ulanego przez z bratanią w ukryciu wspólnego łańcucha z ogniw, dotąd przez pychę, zawiść, chciwość, niewiedzę z sobą rozdzielanych, od abstrakcji mającej dla niego urok taki, że mówiąc o niej wyglądał jak człowiek w niebo zbawienia zapatrzony. Niespokojnie przebiegł do powszechnej, palącej go rzeczywistości. Opowiadał wszystko, co nie przebiegł do co widział i słyszał tam, skąd przybył, powtarzał prośby, z którymi go tu przysłano, skargi i obwinienia, które szumiały mu jeszcze w uszach i paliły serce.
Ty o tym wszystkim nie wiedziałeś, ojcze. Prawda, że nie wiedziałeś? O ich strapieniach, opuszczeniu, niebezpieczeństwie. O tych złorzeczeniach, którymi się okrywają, o tych dobrych uczuciach, którymi są gotowi każde twe dobrodziejstwo, każdy promyk światła, który by od ciebie padł na nich opłacić. Nie wiedziałeś? Powiedz mi, mój ojcze, opowiedz mi, żeś o tym wszystkim nie wiedział i że tylko niewiadomość. Jak oni stryja Andrzeja wspominają, za miłość, z jaką zbliżył się do nich, za trochę światła, za to, że duszę ludzką w nich budził. Jak go wspominają. Ale ty o tym nie wiedziałeś, ojcze, nie myślałeś i tylko dlatego. Nagle umilkł, coś mu głos zerwało, może łzy z całej siły powstrzymywane, czy ściśnięcie się serca, oddech tamujący. Po zbladłym czole dłonią powiódł, plecami oparł się o ścianę, na której wśród skóry niedźwiedzi połyskiwały skrzyżowane strzelby.
Dziękujemy.